Ze mnie taki pożytek, jak te gówno na placu jest, trzeba załadować i tyle, tak?
I wywieź.
I wywieź.
Jo. A to tak.
Ole masz teraz, opasu.
No jest to.
Ale to jeszcze możesz więcej tutaj? Parę sztuk, czy już max?
Nie, tu już jest max. To one już są opchane już, wiesz. To już jest za dużo. I się tyle co jest stanowisk, tyle jest sztuk. Jest jeszcze dodatkowe stanowisko zrobione tam w innym pomieszczeniu na jedną sztukę. No tak wyszło.
Ale ładnie. A znowu bielałeś ściany?
Jo, co roku. Dobra, im bulwy dam najpierw. No dobra, już idę. No.
A ty mówisz, że te pecha przynoszę? A ja w delegacji do ciebie przyjechałem i zobacz, 2 hektary do kupna ponad i kupuję. Przed chwilą dzwonił gościu, nie? Panie, bierzesz pan? Bo jak nie, to szukam kogo innego. Ja mówię, panie, biorę.
A czekaj.
Ja bym sobie do samochodu odebrał, takie ładne rosołaki.
Jo, ja muszę... Na razie nie syp.
No dobra. <clears throat> O kurde, a tu teraz fajnie, nie? Tu chyba jest petarda, mistrzostwo. Tutaj wyżej zrobiłeś, to nie wysypują nic chyba, co?
Dokładnie dlatego jest to wyżej zrobione. Tylko i wyłącznie dlatego.
Brać?
Jo.
Dobra. O, ale chcą. Masz. Ty kurwa jak dinozaury.
Tak.
Ryczą, nie?
Są najstarsze byki, tak.
No i witam was, jesteśmy u Macieja. Kolejny vlog u niego na gospodarstwie. Wywozimy teraz obornik. Tutaj jak widzicie, z placu, z płyty. Jest wywożone na pole, bo po prostu tutaj się nie mieści i Maciej musi go powywozić. Nie wiem, czemu nie cofnąć. Ty! Cofnąć ci trochę? Cofnąć? <coughs> Maciej w swoim żywiole. Elegancko. Towar ekskluzywny, pierwsza liga. Tyle zostało z tego wszystkiego. Dzisiaj dobrze idzie, więc człowiek trochę się boi, bo zawsze coś może się zepsuć. O, to jest elegancki sortowniczek, ale mi się on podoba.
Takie w kolorze forsznita. O, tu ziemniaki mają zeskładowane, kurde. Słomą przykryte elegancko. Słoma żytnia. Ładna taka. Ziemniaczki. Tutaj tak linia idzie. Elegancko te roleczki, fajne. Fajne sortowniczek. Jo.
Możesz to nie!
Nie żałuj towaru, mało.
Nie, na nią starczy, ale przytonowo.
Szytonowa. Towar, do Wraszkowa jedziemy. Obornik, a Zetor w zestawie. W prezencie, o proszę bardzo. Dobra. Cyk. Teraz, który to jest guzik? O kurwa. Dobra, bo my te biegi musimy też, bo nie łączymy, nie? Gdzie mamy ten wichajster? Jezus, Matko Bosko. Tu? Maciej, mów. Dobra.
Żeby nie wypadało.
Ja wiem. Ja wiem, starasz się, robisz co możesz.
No. Teraz tam jeszcze nam na pole asfalt zrobili.
I to i tak gówno z tego wyjdzie, powiem ci.
Kurwa, to tam jest tragedia.
Asfalt? Na pole?
Ja woziłem gnój, to już kurwa mnie ktoś podjebał, bo kurwa na asfalcie. Tamten asfalt trochę błoto, kurwa.
No to jest to fajna droga jest asfaltowa, ale powiem ci, że u nas też w jednej wiosce zrobili. I najlepsze, że ciągnikami teraz mamy zbytnio tam nie jeździć. A jak nie jeździć, jak są dojazdy do pól, nie? I zaraz będą zgłaszania, że błoto, że to tamto, nie? Ty, słuchaj, a ty nie masz żadnej łopaty takiej fajnej?
To znaczy?
Tamto pozgarnia to błoto.
A to i to ja se na końcu szuflę zgarnę.
Dobra.
To tam ja natura zakładam dwumetrową szuflę i chuj. Ja się nie będę pierdolił.
No i dobra, o to chodzi w tym dzisiejszym odcinku, że Maciej przegrał zakład i mi dwie przyczepy obornika obiecał z transportem.
Co ty za sny, chłopie, masz, człowieku?
Co ty na to?
A, bo ty kurde boisz się, że ja za tą skrzynię ci rachunek wystawię.
Jo. <laughs> Ja biorę już zaliczkę.
Burty otworzysz, to samo leci.
Słuchaj, a myślisz, że się zakopiemy?
Nie.
O kurwa, <laughs> siedzimy.
Nie ma szans.
Ty, a to jest oryginalna?
Tak.
I to też?
77 roku, oryginalna.
Wygląda w ogóle fajnie, nie? To zajebiście wygląda.
Jo.
<laughs> Co ty kurwa tutaj kolekcjonujesz?
Puszków, kurwa. A ten mi puszkę przyniesie, ten mi przyniesie.
Oj, źle stanąłem ci, co? Jadę z tatem na pole. <laughs>
No, kiedyś tak to było, nie?
No.
Że się siedziało z tyłu.
Może ci odjechać. Taki przesmyk sueski masz.
O, ja placu dość.
Coś się dzisiaj jeszcze wydarzy? Chyba już nic, nie?
Chyba lepiej, żeby nie.
Siedzenie się zacięło. A! A! Idzie! Ale on mi się... Powiem ci, że ja też taki wrzuciłem sobie bieg, powiem ci, że lepiej chodzi niż na tamtej skrzyni. <laughs> Nie znam. No to Karol?
Jo.
Macha ci ktoś, siema. Gdyby!
Kurwa ty, a on idzie!
To nie jest ładunek jeszcze.
Ale jaką fajnie kurde brzęczy, nie?
Widzisz i nowy asfalt.
Ja pierdykam do końca?
Nie, pół kawałek tylko.
No fajnie, że zrobione, elegancko, nie?
To też moje pole widzisz, kurde. To my dzisiaj zaorali całe.
No widzę. O. O, tu lepsza ziemia.
Tu tak.
A tu łąkę miałeś, pamiętam.
Miałem.
No.
A tu my orali, kurde, wtedy.
No, tutaj. Ja?
O panie.
Kurwa! Ale to... Powiem, ciarki mam. Jak to idzie? Ty jak wykiprujesz, to wyciągniesz?
No suko. Ja ostatnio jak pierwszy raz ja tu wjechał, to ja miał całą oś, już przednie koła się tu nie kręciły. <laughs>
Tu masz bolca takiego fajnego doła.
Tam zawsze stare rękawiczki, wiesz? Układaj. Fajny poplon, to.
No.
Rzodkiew oleista, łubin i...
Ale ta rzutniewka podobno robotę robi, nie?
Jo.
O, jaka duża. A tu dla bydła nie myślałeś?
Nie. Ja tu to jest poplon pod ziemniaki.
A one by żarły, nie?
Jo, to jest typowo poplon pod ziemniaki. O, tu był jęczmień zimowy i to co wiesz, samo siewy jęczmienia.
Aha.
No i teraz tutaj mam zasiane tak do połowy żyto hybrydowe.
A tam to też jest twoje?
Jo. I tam będzie na wiosnę łubin zasiany. I tutaj pójdzie właśnie pszenica, nie? Tak wyszło.
Z której strony mam wchodzić?
Obojętnie, no nie wiem gdzie ja.
Ty, siodełko mi się opuściło.
Czekaj. Tu jest wszystko. Niestety. Ta zielona nie zawsze trzyma.
Ja będę trzymał ci.
Bo miałem z Rolmako na testy talerzówkę.
Suwak się wyrobił, nie?
Jo, niestety. Ale to nic.
Tutaj jest takie zapięcia. Gumka.
A, tu trzeba z dołu ten kołpak wymienić i gra. 40 zł. Leży w szafce, tylko nie ma komu zrobić. Tu w tym pasku, nie?
No.
To jest hektar 15. Na całej długości pola.
Tak?
No.
Ale kurwa kamieni to jest od chuja widzę.
<laughs> A myśli, dlaczego dalej bulew nie będę sadził? Bo tam jest sam hamulec z tyłu.
No. A tutaj czemu tak piach nasypali?
No bo oni mieli tu nasypane górę i potem oni to równali. Też moje pole.
Jo, na twoim polu robili to?
No niestety, tu u sąsiada też mieli nasypane górę. No widać, że tu jest taka ziemia trochę lepsza.
A las. Lepsza, lepszejsza. Przednoboraczana, nie?
Jo.
Jo.
Co?
Ładnie kopci.
Coś musi.
Jo.
Kopcić musi, bo się udusi.
A co to u ciebie tyle familii przyjechało?
No bo siostra z Poznania przyjechała i tak wiesz. Wszyscy naraz. <laughs>
O, panie, o! Na koło! Zaraz cię policja będzie miała. Pa. Kurwa, tego agencie ty. Sam będziesz jechał. Ale towar. Luks. Luks towar.
Jo! Maciej, prawdziwy Maciej. Za burtę wywalił. Ku. Ty! Teraz to trzeba cofnąć, bo weź jak to wyglądać będzie.
Nie.
Nieproporcjonalnie.
Tam jest taki ten, mokry, przerobiony, to tamten waży w chuj. Nawet po resorach widać. Ten tu jest taki, widzisz, trochę świeży, to zaraz szybko z tym jechać, żeby gliny nie. Fajne widły?
Zajebiste.
Długie, nie?
No.
Tak ty robisz. <laughs>
Kurwa, srają.
Dobra, daj ja sobie to tu trochę poupcham.
Wiedziałem, że musiałeś wziąć tak i tak ode mnie. Nie dasz, nie zaufasz mi, nie, koledze?
Co? Aha, a dobra.
Przecież jest dobrze. Nie spadnie, zobaczysz. Na moją odpowiedzialność. To chciałbyś, żeby upchać trochę bardziej?
No to trochę.
Ale to nie spadnie, tu się tak trzyma jedno założone na drugie. Tu też.
Ja.
Próbowałem. Twój tata mówi, że dobry chłopak jesteś, tylko nieposłuszny. Tak mi powiedział.
Tak?
Że nie słuchasz go, no. Ja mówię, <laughs> jakbym słyszał Marka.
To tak zawsze jest.
No.
To tak zawsze.
A mówię, a pan kiedyś słuchał taty? Ja zawsze słuchałem taty. <laughs>
Do czasu. <laughs>
Bo jak nie, to wpierdol.
A teraz są inne czasy.
O, akurat misiaki jadą. Jadą, jadą misie. O! Teraz towaru jest.
Nie. Trochę za małe obroty miałem.
Ale cenny towar to jest! Niby gówno, a cenne, kurwa.
<laughs> Ładnie masz posiadę.
To nie moje.
To nie twoje?
Nie.
Ja myślę, że to twoje.
Moje dopiero się tu zaczyna.
Dwa kurwa supy na samym starcie masz.
No, dokładnie.
<laughs> Zajebiście.
2,5 metra od granicy.
Kto to tak kurwa dzielił? Zamiast od supu? A nie mogłeś się dogadać z gościem? Gdzieś ci da więcej?
Nie, bo zanim ten. Bo to jest ziemia z Kowru, tak?
A.
I elektrownia stawiała. A ja dopiero się dowiedziałem, że elektrownia stawiała, znaczy się jeszcze mój tata. Jak już słupy stały.
Wyłączyć ci ten grzybek? Myślałem, że katapultę mi dajesz. No kurwa, tu tyłem będzie lepiej wchodzić, wychodzić. O pierdolę, chyba nie. O ja pierdolę. Kurwa!
Co? Zahaczyłeś się?
No zobacz!
<laughs> Ja, kurwa, kombinatorze!
Jak ryba złap... Dobra, jednak nie.
<laughs> Takie.
O! Ja już ten! O, coś dzwoni do mnie.
Ty masz tym telefonem.
O, dobra, Milena. To jest takie fajne, powiem wam. O kurde, to jest takie... Dobre.
A tam się przejmujesz i tak idzie do gnoju i tak.
Ale co?
Przyczep.
No ale to jakoś zamknę, żeby łatwiej było zamknąć, nie?
Ale zamknie, tu są takie szczeliny, chłopie, że szczelność taka, że patala, że nawet myszy by uciekły.
Tak. Że co?
Zobacz.
Ja pierdolę, jak ty to kurwa mierzył? Na palec. To będzie dobre.
A tu widzisz, tu jest taka glina trochę, lepiąca się.
No. No. Już taka lepszejsza, nie? Ogólnie z tyłu to jest fajnie, tylko kurwa
Wejść ciężko.
znaleźć się tutaj ciężko. I... Halo? Adaś? Adaś dzwoni? Cio? Co? Co tam? Co? Po bulwy przyjechałem, wezmę takie bulwy eleganckie. No. Będę jechał za godzinę gdzieś. Dobra. No, papa. Pa. Piesek ucieka, on już wie, o co chodzi. Uła, co tu?
Idę ziemniaki kupić do Macieja.
Mała się!
Taki opór, że kurwa kogut spadł. Ja p***dolę.
No i widziałeś, jak podniosło go? To się ledwo trzyma.
<laughs>
Bestia podniosło, czy ty nie widziałeś tego?
Widziałem! I tak jeb i kogut spadł. I no jak wideł nie miałem w ręce, to bardziej się starał. No, podjedziemy. O kurwa.
Kurwa, ty kurwa. Ty knypku, ty. Ja ci serce oddam, a ty mi kurwa tu taszkę gnoju wyjebał. Mam wrażenie, że jak widły wziąłem, to mniej się starasz.